Hej, jest czwartek, dwudziestego trzeciego maja i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych z podcastem pięć na pięć, a konkretnie ze mną, czyli z Michałem. I pamiętajcie, że tutaj na tym kanale codziennie rozwiązujemy quizy. Część z nich to jest <laughs> ten sam quiz, ale codziennie z nową zagadką, a z serwisu Sporcle wybieramy różne quizy dotyczące filmów. Zachęcam do subskrypcji, bo codziennie można dostać tutaj taki e, zapasik tej e, braku albo też jakiejś wiedzy czasami filmowej. E, I zachęcam też do słuchania naszego podcastu pięć na pięć podcast na Spotify na przykład, ale nie tylko. Ostatnio rozmawialiśmy o Niepokalanej i Abigail, czyli dwa horrory, które wyszły niedawno. A tymczasem przechodzimy do Plot Words. Mamy szansę dostać aż dwadzieścia jeden podpowiedzi, żeby zgadnąć tytuł filmu. Podpowiedzi są wyświetlone tutaj, a my zgadujemy tytuł White Russian. I przychodzi mi na myśl Kiss Kiss Bang Bang, nie wiem dlaczego, <clears throat> ale czasami trzeba iść z intuicją. Bowling, nie ma problemu, czyli już jesteśmy Big Lebowski. Jestem tak na dziewięćdziesiąt procent pewien. Tak jest. <clears throat> Tym razem łatwiejsze, dwadzieścia jeden podpowiedzi nie było potrzebnych. I mamy frame, gdzie po kadrze filmowym próbujemy zgadnąć, co to jest za film. E, ponieważ widzę samochód, mimo że to nie jest jakiś taki pewnie szybki, to czemu nie? Fast and Furious sześć. Droga zamknięta, jacyś ludzie, którzy wystawiają słupki. Hmm. Piszemy American Graffiti. To raczej nie to, <clears throat> ale muszę coś spróbować, żeby przejść dalej. U, wyścigi samochodowe nocą. I to ze starszego filmu. To może być ciężki temat. Wpiszę Dazed and Confused, ale nie pamiętam, żeby coś takiego tam występowało w ogóle. Jest Tyrese. No to w takim razie The Fast and the Furious. Po prostu jako pierwszą część. Fast and Furious. Too Fast, Too Furious? Ok, mamy drugą część. Nienawidzę, jak te filmy z tej franczyzy wychodzą, bo ok, wiem, że jak Paul Walker jest, to to jest przynajmniej jeden z pierwszych kilku i to Tokyo Drift pewnie też bym rozpoznał, ale tak to nie mam z nią nic wspólnego, więc ciężko mi rozgraniczyć, który jest który. <clears throat> dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok, mamy filmy, które najlepiej zarabiały w tamtym tygodniu na pięć, pierwszych pięciu miejscach i dwieście punktów, za które kupujemy podpowiedzi, żeby zgadnąć tytuły tych filmów. Jest aniołem, a nie świętym. Uuu. Czy to jest ten film z Travoltą? Michael, czy coś w tym stylu? Jakby było z drugą stronę, że he's a saint, not an angel, to bym zgadywał, że to jest Saint z Valem Kilmerem. <clears throat> Wszyscy go kochali, wszyscy zniknęli, podróż jest wszystkim. Tom Cruise. Jerry Maguire?
<clears throat> W reżyserii Camerona Crowe'a. Ten i Almost Famous, najbardziej doceniane ze wszystkich, które nakręcił. Ja nie jestem wielkim fanem. W sensie są ok, ale nie, nie uważam za jakieś wybitne filmy. sto milionów reżyseruje pan Stephen Herek. Złota Glenn Close. Uuu, czy to będzie sto jeden Dalmatyńczyków, ale w wersji, e, tak jest, w wersji live action. Glenn Close gra Cruella Demon, ostatnio grana przez Emma Stone. Nadchodzi na ekran większy niż twój e, T V. The Cable Man? Tak szybko by to było? The Cable Guy, The Cable Guy, nie mam. U, coś innego. Mike Judge. Hu, hu, hu. To jest przed... i pewnie będzie reżyserował też. I Bruce Willis przed Idiokracją. Czy to jest szansa, że to jest King of the Hill? W jakiejś filmowej wersji? Nie, to chyba za, chyba za wcześnie. Beavis i Butthead to America. Okej. <clears throat> Okay. Nie byłem pewien, czy istnieją jakieś pełnometrażowe Beavis i Buttheady, ale to, że <laughs> Bruce Willis gra i Demi Moore, o, ciekawe. Miramax, dwadzieścia jeden milionów. W roli głównej David Arquette i Neve Campbell. O, co to jest drugi czy pierwszy Scream? Na razie zgadniemy pierwszy. A to ciekawe, że, że dali Davida Arquette'a jako pierwszego, e, skoro raczej Neve Campbell powiedziałbym, że jest tą osobą, która, e, która gra główną rolę. No ale dobra, nie będziemy się tutaj sprzeczać, może wtedy David Arquette dostał więcej pieniędzy, bo był bardziej znany. Cine to Nerdle. Mamy szesnaście, sorry, bo rozproszyła mnie ta reklama filmowa, masakra. E, mamy szesnaście tytułów filmowych, e, nie, szesnaście podpowiedzi dotyczących filmów i układamy je po cztery w rządku albo w kolumnie, tak żeby zgadnąć pięć tytułów filmowych. Skąd pięć, skoro rzędów jest cztery? Bo jeden film pójdzie w przeciwnym kierunku. Mountain, Nicole Kidman już mi się podoba. E, dobra, to muszę wyłączyć, e, bo to będzie Cold Mountain. Potrzebuję tutaj jeszcze Cold i może Lonely? Nie. American Civil War, sorry. Reżyseria, reżyseria Anthony Minghella, Renée Zellweger i Jude Law.
Keanu Reeves, Salma Hayek, Sherlock, Dementia. Zrobimy tak, Bogus Journey, Salma Hayek, Lonely Hearts. <clears throat> Ale najpierw chcę Keanu Reevesa tutaj dokończyć. Tak. Journey, Lonely i Ian McKellen to brzmi jak... O nie. Nie, nie wiem w sumie co to. Personal Ads, Lonely Hearts, nie znam tego. <clears throat> I mister Holmes. Ok, a tu nam zostało Mountain. A, The Hobbit Unexpected Journey. Ok, Lonely. Nie wiem, czy aż tak pasuje. Tego Lonely Hearts nie znam. I pana Holmesa e, też nie, też nie oglądałem, ale rzeczywiście Ian McKellen wystąpił w takiej roli. I teraz mamy drugi quiz Cine to Nerdle, gdzie mamy szesnaście tytułów filmowych tym razem i zgadujemy, e, jakie motywy łączą cztery filmy z danego rządku. Meet Joe Black, Moneyball. Idziemy Bradem Pittem, Missus and Miss, mister and missus Smith i Troja. Persona, The Seventh Seal. I teraz będą... Bo to, to wygląda jak filmy z filmy od Ingmara Bergmana, ale może po prostu filmy w, ze Szwecji? Albo Skandynawii? O, Szwecji. Um, hmm, hmm, hmm. Filmy Plane, Sully, Flight i Final Destination. Wszystkie filmy, które, w których ważną rzeczą jest lot. Wish, Aladdin, Big i Puss in Boots to jest film, w którym dokonuje się życzenia. Teraz może jakiś, jakiegoś aktora. Reżysera raczej tutaj nie znajduję. Antonio Banderas też raczej nie. Angelina Jolie raczej nie. Sally Tom, Hank Tom Hanks? Nie, no gdzie byłby, gdzie byłby Tom Hanks tutaj w tych? Brad Pitt też nie. I chciałem powiedzieć, że jakiś Max von Sydow. Aha, postać jest śmierć. Final Destination, no nie jest postacią, no nie zgodziłbym się, jest konceptem. W siódmej pieczęci gra e, w karty. Joe Black jest w zasadzie śmiercią, reinkarnowaną jako człowiek i Puss in Boots jest e, wilk grany przez Wagnera Mourę. I wracamy do naszej drabiny słownej. Wczoraj podobało mi się, dzisiaj jest uznawane jako very easy, a wczoraj trochę był stumper, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. There's no place like home, pasuje. What, what is it, the first hole?
Mm, zgaduję, że mam... Zdaję sobie sprawę z ironii tego, że ja też jestem have a large mole. Mole, okej, okej. V for Vendetta, no more tricks, no more lies. You merely, merely adopted the dark, znowu trochę oszustwo. I'm walking here, krzyczy Dustin Hoffman w e, Midnight Cowboy. They're moving, they're moving in herds. Her, herds, krzyczy Alan Grant, jak widzi diplodoki, które przesuwają się po, po polu. Stop putting your... Hmm? Moonlight. Stop putting your he hero? I see dead people. Dobra, to tutaj możemy zrobić stop putting your head. Nie, nie musi być przez A. To the deed to your swamp. To mówi Lord Farquaad z Shreka. Never feed him after midnight. E, midnight e, nie można Gizmo w Gremlinsach e, karmić po północy ze względu na to, że stworzą się gorsze wersje <laughs> Gremlinów. Następnie pyta się Dirty Harry, czy do I feel lucky, punk? I fell in love with him. Fault in Our Stars, film, którego nie rozumiem, bo jestem na niego za stary. Full Metal Jacket, ten film rozumiem, pomimo że jestem za niego za młody. <laughs> Just when I thought I was out, they pull me back in. Mówi w trzeciej części cytatem, który powtarzany jest w The Sopranos Al Pacino, tej mniej docenianej części. E, chciałem powiedzieć Władcy Pierścieni, ale chodzi mi o Ojca Chrzestnego, część trzecią. Dziękuję bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka. Zachęcam do subskrypcji i do usłyszenia jutro. Pa.